kiedy przyjeżdżają tutaj, i często przychodzę w to miejsce, nazwij hojdałko cej kokon, siadaj sobie, dewluję się na cygory, jakie za mną i to jest czas takiego odpoczynku i też bezpek, jakiegoś jakois i czas może nawet i dzieciństwa i jakie się z jakimś odpoczynkiem, szczęściem, bezpekoju i w naszym duchowym życiu też potrzebno jest, żebyśmy mieli taki czas odpoczynku, taki takich kokon duchowny, gdzie możemy odpocząć w Госпоdowi. To może być modlitwa, to może być adoracja, to może być słowo Boże, e, jakie czytajemy, słuchajemo. To czas перебуwania z Bogiem. więc jest tym sposobem widpoczynku e, kiedy doświadczamy to, że my jesteśmy, sami, że my, że my z Bogiem i Власне, Тоді теж як наслідок, як пліт цього нашого перебування з Богом, приходить мир, приходить щастя. Тому і не обмежуй себе і шукай цього духовного кокону, де можеш перебувати в близькості з Богом, де можеш набирати сил, де можеш відпочити, і щоб власне, знайти для себе такий час, такий простір. Się z z gospodarstwem, gdy zmożesz własne buty w jednostce.